Dzień dobry wszystkim łowcom i łowczyniom. Witam, witam Was. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszej przygodzie, na którą Was właśnie zapraszam, będziemy starali się złowić węgorza. Nie będzie to pierwsza próba buby. Nie będzie. Przyznam się Wam, że tak dwa razy do roku, w tamtym roku dwa razy, w ubiegłym roku chyba też dwa razy, w tamtym roku dwa razy, w tamtym roku dwa razy, w ubiegłym roku chyba też dwa razy, w ubiegłym roku chyba też dwa razy. Poświęciłem nockę w różnych miejscach, żeby złowić węgorza, no i żeby ta ryba się w końcu pojawiła na kanale Prawda Wędkarstwa. Trasa nad morze bardzo zakorkowana. Wybrałem więc taką swoją alternatywną, powiedzmy wymyśloną przez siebie, jak nie tą typową alternatywną, i jadę przez jakieś pegerowskie dziury, mijając tylko co jakiś czas o właśnie taki pojazd, jak widzicie. To trzeba uważać, bo oni bardzo swojsko jeżdżą po swojsku. No ten akurat pięknie trzyma się swojego pasa. I wolę troszeczkę dłużej jechać, wolniej, ale nie stać w taki upał w tym korku. Dlatego też postanowiłem się z wami przywitać. Kto mnie jeszcze nie zna, to ja mam na imię Norbert. Witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj na nad morze. Tak, już zdradziłem, że jadę nad morze. Łuża. To jest na pograniczu Niechorza i Pogorzelicy, jak ktoś was kojarzy. A jak nie kojarzy, to w trakcie urlopu wody Polskiego Związku Wędkarskiego można i leszczyka połapać i jakieś inne rybki, niekoniecznie za węgorzem. No wreszcie dotarliśmy nad wodę. Powiem wam, przywitałem się z wami w połowie dnia, no ale jak to nad morzem, trzeba było skorzystać z plaży, z kąpieli, yy, że tak powiem, dzieci zabawić, wybawić. I teraz możemy z Pawłem tutaj naprawdę spokojnie skoncentrować się tylko i wyłącznie na wędkowaniu.
Jakbym tak założył, ty.
Zaraz ci to jakieś leszcze objedzą. Paweł zdziwiony, ponieważ struktura tego zbiornika jest taka, że tutaj głębokości nie są duże. Około, około metra w niektórych miejscach może dochodzić do dwóch metrów, ale dokładnie to też wam nie powiem, bo nie przesądowane mam tutaj, nigdy nie pływałem. Rezerwat przyrody, który nie zezwalał wędkarzom na korzystanie z tego zbiornika, został dopiero, że tak powiem, zniesiony. Znaczy rezerwatem dalej jest ta woda, ale wędkowanie i zbudowane pomosty przez Polski Związek Wędkarski yy, dwa lata temu zostało przeznaczone tutaj i można sobie na spokojnie, na legalu wędkować.
To nie przez P Z W, tam jest napisane przez co kto zbudował. Tam jest tablica.
No to rozpędziłem się z tym P Z W.
Nie, nie, nie,
Z P Z W to tylko trzeba, ja nie jestem osobą zrzeszoną, więc tak zapewne osoby, które są zrzeszone, będą wiedziały, o czym mówię, ale też wielu wędkarzy yy, łowi tak raz na jakiś czas, że tak powiem, tak jak ja, Paweł. Więc ile tego jest, Boże! Tu przelew, tu taki dokument, tu taki, może rano wam wszystko pokażę, bo teraz do ciemnego już nie za wiele zostało, jak widzicie za moimi plecami, dopiero co mi się udało postawić stojak, a jeszcze mam drugą część w samochodzie. Kurwa ty! Ja się nie zdążę rozwinąć. <laughs> Przed chwilą powiedział, ty buba, zaczep mam, my się tu nie nałowimy, pełno roślin.
A masz podbierak jakiś?
Nie mam. A po co ci podbierak? Bierz go tutaj do góry od razu. Ła, jest węgorz!
Ty, ale jazda!
Jest pierwszy węgorz na kanale Prawda Wędkarstwa. A ja jeszcze wędek nie zażyczyłem. Nie no, stary. Powiem ci szacuneczek, nie?
I, ale w ogóle, żeby za tego brania jeszcze. Ale jaki jasny ty.
Jasny morski, no. Morski węgorz.
Ty nie może być.
Nie, z Pawłem to ja lubię jeździć na ryby, to.
Paweł się zna.
Chwila, moment. Paweł się zna.
Paweł się zna.
No nie rozwinę się dzisiaj, no.
O no ja tak to nic nie widać, panie. No, światło świeci.
No nie widać, ale y, kto ma widzieć, to zobaczy. Że tak właśnie mają youtuberzy.
Że buba, jak, jak zwykle
Wszyscy już łowią, a ja dalej wiążę. Przekładam, odkładam.
stara zasada mówi, że buba zawsze po ciemku się rozkłada. Ty normalnie to, to w ogóle ostrości to nie łapie.
Ale i tak jestem bardzo, bardzo już zadowolony, ponieważ pierwszy raz będzie węgorz na kanale Prawda Wędkarstwa. Dzięki, dzięki tobie właśnie, panie kamerzysto. Ja teraz...
Jak ktoś umie łapać ryby, to złapie, nie? <laughs>
<laughs> Dobre. Biorę to na klatę. W każdym razie zakładam malutki haczyk na razie. Dwa, trzy białe robaki, żeby złowić najpierw na fileta jakąś rybę.
No, takiego mikruska zakładam na razie.
No.
Założymy dwa, trzy białe robaki i zobaczymy, może coś się uwiesi szybko. Drugą zarzucę już na rosówkę za chwilę i...
To jest branie?
Nie, to wiatr coś kołysał. Na ten moment chciałem wam pokazać ostatnie za dnia widoki, ale za bardzo nie widać. Lewa wędka stoi na pinkę zarzucona. Chcę fileta złowić docelowo, bo robaki tutaj dosyć mocno obgryzają leszczyki. Tutaj was widać, nie widać was praktycznie, ale czekaj, zrobimy tak.
O, no tak, tego Łukasza.
O, jest, jest, jest Paweł. Tu jest kolega miejscowy łowca, który nam zdradził tajne,
Łukasz. Tak. On tu zna stare sposoby.
tajne sposoby, jak mamy łowić, więc spodziewamy się, że będzie naprawdę dzisiaj grubo.
Dał nam fory, bo wędek nie wziął.
Mamy branie na jedną rosówkę. Jest to takie branie, bym powiedział, nie jakieś mocno agresywne, długie. Gryzie, gryzie, może? Może to będzie to, co chcemy. Zobaczymy, jeszcze chwilę poczekam.
Tak.
Przestraszyła się kamery ta ryba.
Kurwa, tak ten szczur, kurwa, zajebiście mocny. Ja bym, kurwa, przyjdę do kładzia, myślałem, że kurwa, żeby prawdziwy szczur płynie. Co ty gadasz? No jebaniec tak się, no bo to szczur tak na boku płynie, nie? Tak, wiesz, tak, tak, tak. Chyba tnij tam, kurwa.
A już zjadło rosówkę.
No na pusty haczyk nic nie złapie. No tego mówię, tnij.
Wiesz, jeszcze jest ta nadzieja, że ten kawałek robaka tam został i wróci po to. Poczekam jeszcze ze trzy minuty. Tylko wyłączyłem kamerę od razu.
Ty nie ma to do brzegu?
Do brzegu, no znowu.
No, na kamerę będzie.
Myślisz, że jest ryba?
A.
O to tnę.
Widzisz to drugi raz to miejsce?
Da, siedzi.
Mhm.
Ale coś małego. Albo i nie już.
To drugie to miejsce brania ryby.
Chyba nie ma nic.
O kurwa. Ten, co się zerwał i ten, co teraz złapał.
Co ty gadasz?
No.
To cała ryba?
No.
Ojej, to głodna myślałem.
O!
O kurde.
Kurwa, buba, to jest konkret.
Mówiłem, że węgorz.
A to nie jest leszcz, to jest coś...
To jest krąp.
Dobija trzecia nad ranem czy w nocy. Sam nie wiem już, jak to powiedzieć. Sytuacja na ten moment wygląda tak, jak się pewnie domyślacie. Czyli oprócz tutaj brań drobnych ryb typu leszcz, krąp, nic ciekawszego się nie zadziało. Coś mi fileta też oskubywało i coś tam płynie, to to muszę namierzyć. Poczekajcie chwilę. Kaczka. Mamy kaczkę. Paweł właśnie zwija wędki, kończy na dzisiaj przygodę. I tak zazwyczaj to ja nie mówię, na razie Paweł tu nie żegnam się, no ale dzisiaj to należy pogratulować takiej ryby jak węgorz, no to kurczę.
Ty, ale dobro złego początki. Pierwsza ryba, pierwsze, pierwsze branie, a potem...
No, a to tak, ja nie chciałem się odzywać, ale często tak bywa, że jak jest podjaranie pierwsze takie mocne, to później za wiele się nic nie dzieje. No ale chyba nie, nie możesz narzekać, Paweł, co? Pierwszy raz na wodzie, pierwszy wyrzut, pierwsza wędka zarzucona i od razu i od razu
I ryba. Nie no, spoko.
fajny węgorz. No, ja jeszcze zostaję. Jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, tak mam zamiar do widnego. Jak się całkiem rozjaśni, to jeszcze wam pokażę okolice na sam koniec tej krótkiej, no, bądź se bądź przygody, bo sami widzicie, jak to nocą nagrywać, za wiele się nie da. Więc krótki materiał, ale kilka ładnych ujęć na pewno jeszcze zobaczycie, a może jakąś fajną rybę. Stało się to, stało się to. Paweł poszedł dosłownie ile? dziesięć minut temu. Myślałem, że mam kolejne branie krąpia kolejnego. Tymczasem zobaczcie na to. Ale się cieszę, nie jest duży. Sznuróweczka. Ale powiem wam, powiem wam, widzicie tego banana? Od trzeciej nad ranem u Buby. Widzicie tego banana? Uuu.
<clears throat> Pudło. Niestety. Na tą chwilę, jak jeszcze było ciemno, przytrzymałem moją potężną zdobycz w siatce, żeby wam pokazać za dnia, jak wygląda. Ale umówimy się tak, bo chcę sobie zrobić z nim zdjęcie. A wiecie, jakie to jest śliskie, szybkie i tak dalej, więc minuta, znaczy minuta, sekunda, dwie, trzy, cztery. Może być tak, że on mi wypadnie z rąk i spadnie do wody po prostu. Dlatego robię dwa w jednym. Zdjęcie, no i prezentacja do kamery. Uuu, już mi prawie uciekł. Zobaczcie, haczyk mu jeszcze wyjąłem z żyłką. To jest mój, tylko urwał mi się tutaj. Spadł na pomost, szybko go złapałem, bo bałem się, że ucieknie i tyle będzie z nagrania, nic nie pokażę. A wiecie, że bubie to, znaczy wiecie, kto wie, to wie, a ten nie, kto nie wie, ten nie wie. Chociaż na początku filmu wspominałem, że bubie węgorze to się nieczęsto zdarzają. No Boże, <laughs> złap go teraz. Dobra, uwaga. Wciskam tu. Nie. Wciskam tu.
Dobra. Wypuszczamy chłopa. Hop. Poszedł. Za białorybem czy za węgorzem?
Eee, tam tak posiedzieć sobie dla relaksu.
Oczywiście, wędkarstwo to relaks. Jak najbardziej, moi mili. Zobaczcie, tak wygląda już. Zrobiło się całkiem jasno. Chciałem wam pokazać właśnie tak wygląda pomost. Dosyć długi, szeroki, kładki zbudowane specjalnie dla wędkarzy, którzy przyjeżdżają nad jezioro Liwia Łuża. O, tymczasem coś tu pykło jeszcze. Coś tu jeszcze za już ostatnie, ostatnie rzuty, można powiedzieć. Za dosłownie dziesięć dwadzieścia sekund zwijam zestawy i zrobimy jeszcze podsumowanie nocki na jeziorze Liwia Łuża. Jak widać teraz coś tam szarpie, szarpie. No i moi mili, w mig, nie wiadomo kiedy nocka upłynęła. Bardzo szybko ten czas mija nad wodą, a mi nie pozostało nic innego jak podsumować przyjazd nad jezioro Liwia Łuża, no i zachęcić Was przy okazji do odwiedzania tej wody. Moje odczucia są takie, jest tutaj na pewno bardzo, ale to bardzo dużo białorybu, takiego drobnego leszcza, krąpia. Są na pewno większe sztuki, ale to trzeba by było się do nich jakoś sprytnie dobrać. Dlaczego sprytnie? To jest zakaz całkowity nęcenia. No i rozmawiam z miejscowymi, to można używać koszyków zanętowych. Podobno to nie jest dla strażników nęcenie. Jak się mylę, to mnie poprawcie oczywiście, ja tutaj mówię, co słyszę. W ubiegłym roku również, również tak y, spotkałem się z takimi właśnie sytuacjami, że ludzie łowili na koszyki.
czy tam na metodę, natomiast no, nie można, nie można siać. Jak widzieliście, zdarzają się węgorze. Wreszcie się udało, może niewielki, nieduży, ale uśmiech od ucha do ucha jest, jest, czuję się spełniony. No i gdyby jeszcze właśnie nie te wspomniane wcześniej leszcze, to może by była ta szansa większa, bo nie wiadomo kiedy, przypon jest długi, yy, jak to w połowach węgorza najczęściej, no i potrafią tak wyskubać, że nie wiadomo kiedy ten haczyk jest po prostu pusty, więc dobrze jest często przerzucać albo zdecydować się na wędkowanie z filetem na końcu zestawu. Chociaż i do fileta dobierały się drobnice. Podejrzewałem na początku tutaj z Pawłem, że to były raki, ale jest dosyć duża, że tak powiem, konkurencja pokarmowa wśród tych ryb. Nie można nęcić, jest ich dosyć dużo, więc jesteście na wakacjach, jesteście na urlopach, to czy tutaj yy, kanał, który płynie Liwia Łuża, czy właśnie jezioro, najbardziej delikatną, lekką wędkę i, i trochę urozmaicenia podczas spędzania wolnego czasu, jak najbardziej Wam Buba poleci. Słońce pomału zaraz będzie się tutaj budzić. Ja natomiast potrzebuję, wiadomo, trochę się przespać. Już miałem jeszcze kilka informacji Wam chyba przekazać, a może już wszystko, ale żeby nie przedłużać, dajcie łapeczkę, czekajcie na kolejne materiały i z mojej strony, jak również z Pawła, dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejne materiały na kanale Prawda Wędkarstwa. Pozdro łowcy!